Siema, z tej strony Cezar i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, tak jak mówiłem, zrobimy sobie tą paczkę z ikoną, ponieważ chyba półtorej godziny, 2 godziny po wstawieniu było już 15 lajków, czego się w sumie nie spodziewałem, bo myślałem, że będzie to trwało <laughs> trochę dłużej. Szczególnie, że wstawiłem ten odcinek o 23:30. Ale no tak jak mówiłem, wiedziałem, że umiecie się zgrać w momencie, kiedy czegoś chcecie. No i dzisiaj sobie to wyzwanie zrobimy, ale najpierw zrobimy inne wyzwanie, ponieważ wyszło jedno związane z Black Friday, czyli Buntownik Plus, gdzie mamy mega paczkę oraz rzadkiego piłkarza. A wymagania są podobne jak były ostatnio, kiedy mieliśmy tą paczkę za 35 tysięcy do zrobienia, więc ten skład sobie po prostu przepalimy, no i idziemy otworzyć te dwie paczki. Najpierw zaczniemy od rzadkiego piłkarza, żeby były jakiekolwiek ekrany, obojętnie, z tej paczki czy z następnej. Tutaj walkoutu niestety nie ma. Jest rzadka karta, co było wiadome, ale też ani ekranów nie ma, a mamy 81 oceny, więc uznajemy, że może być. No i druga paczka, paczka za 35 tysięcy. Ekrany, chociaż ekrany. Rzadka karta jest. Walkoutu nie ma, to czego można było się spodziewać, ale czy będzie ekran? Ekranów nie będzie. I mamy Boatenga, który wydaje mi się, że może się przydać. Oprócz niego jeszcze mamy Moratę, Hernandeza, który się złączy z Boatengiem. Na pewno to nie jest najgorsza paczka za 35 tysięcy, jaką widziałem. Więc tak jak mówiłem, tak zrobiłem. Paczka z ikoną praktycznie już skończona, ponieważ zostało ostatnie wyzwanie. Ale już mam je tak naprawdę wykonane, po prostu trzeba je odebrać. No i tutaj praktycznie musiałem kupić większy składu, ponieważ został kupiony Sirigu za 4600, Strakosha za 1500 monet, Ter Stegen za 50 tysięcy, Koke za 9800, Müller za 20 tysięcy, Parejo za 9400, a reszta kart po prostu była z klubu, więc bierzemy to. No i mam nadzieję, że po prostu trafimy coś, nawet powiedziałbym po prostu grywalnego, ale przydatnego do składu, żeby mógł połączyć zawodników. Najpierw bierzemy tą paczkę za 7,5 tysiąca. No tutaj raczej na pewno nic nie będzie, chyba że będzie jako wróżba. No wróżba jest taka, że nawet nie ma świecącej karty, więc no... No i mamy tą paczkę, więc tak. Karta grywalna, karta do ofensywy, a jeżeli ma już to być jakaś strasznie zła karta, to żeby to nie był Roberto Carlos. Tylko o to proszę, więc paczka leci. 500 tysięcy poszło, nie powiem gdzie. Zobaczmy, co tutaj będzie. Mamy walkout i to było pewne, ale mamy flagę Niemiec, środkowy obrońca i to jest Mateusz. To musi być Mateusz. Okej, to jest bardzo dobry traf i teraz się zastanawiam, jak go dam do składu, żeby to wszystko połączyć, ale na pewno da się to zrobić.
Mateusz kosztuje na razie równy milion czy 950 tysięcy, więc no paczka się zwróciła praktycznie dwukrotnie, a karta, jak grałem jego średnią wersją, chyba wypożyczoną czy tam w drafcie, była świetna. A mam nadzieję, że ta karta na tym etapie gry będzie tak samo dobra. Myślę, że będę zaczynał w ten sposób. Kulturę muszę po prostu wziąć sobie z listy transferowej, bo po prostu jeszcze go nie odebrałem. Sandro po prostu będzie, no myślę, że skład będzie wyglądał w ten sposób. Kulturę muszę wziąć sobie z listy transferowej, a Sandro na początku meczu będzie po prostu zmieniany za Sona. I w meczu wydaje mi się, że będę grał 4-1-2-1-2 z Llorente oraz Valverde na środkowej pomocy, Mateusem na SPD, a na napastniku będzie Fati razem z Sonem, z Salahem na SPO. Zobaczymy, jak to się będzie sprawować w następnych ligach weekendowych, bo zwykle wolałem grać formacjami ze skrzydłowymi, ale zobaczymy, jak to będzie śmigało. Można powiedzieć, że jestem naprawdę zadowolony, chociaż tego po mnie nie słychać zbytnio, ale na pewno jest to bardzo grywalna karta. No i mamy godzinę 19. Poczekałem, żeby zobaczyć, czy wyjdą jakieś nowe wyzwania. Ale wcześniej jedyne co wyszło to rozbudowa 81-87. Teraz dostaliśmy gwarancję piłkarza 82+, która jest powtarzalna i są potrzebne chyba same złote karty, w tym 7 rzadkich, jeżeli dobrze pamiętam, możemy się w sumie upewnić, bo jak wchodzimy do wyzwania, to mamy 7 rzadkich kart i minimalnie złote, czyli dobrze mówiłem. Ale czy jest to opłacalne bardziej niż podwójna 81? No nie wydaje mi się, ale na pewno co jest, wydaje się, że w miarę opłacalne, no to Player Pick 82, który jest jednorazowy i go sobie teraz zrobimy. Musimy przypalić skład o cenie 81, czyli kosztuje pewnie w okolicach jakichś 10, 9 tysięcy i odbieramy ten skład, mając nadzieję, że coś z tego wypadnie. A jedyna karta, jeszcze przed całym wyzwaniem, jedyna karta, którą musiałem kupić, to Vidala za 2800. Więc mamy tego player picka. Wcześniej trafiliśmy Mateusa, który na 100% już wejdzie do mnie do składu, już mam jakąś koncepcję. Ale czy coś z tego playpicka jeszcze wypadnie? Nawet żeby to była karta, która po prostu będzie przydatna do jakiegoś przepalenia. Albo że to po prostu był ekran, bo to wcale nie jest pewne. Więc bierzemy tego playpicka. I co tutaj mamy? Jeden z trzech. Gabriel Jesus? No ledwo ekran jest. A Jesus kosztuje w okolicach 6000, ale wydaje mi się, że do jakiegoś wyzwania tygodniowego może się przydać. Jeszcze jedno zadanie przed końcem, czyli ten 82+, jeżeli chodzi o paczkę, bo chcę trafić cokolwiek, żeby, no tak jak mówiłem, był ten ekran, ale jednak w tej paczce. Więc zakończymy to tą paczką, jeżeli chodzi o ten odcinek, leci.
No i w sumie możemy sobie zakryć, żebym nie widział. Znając życie i tak tutaj nic nie będzie. Jeżeli będą ekrany, będzie dobrze. I mamy świecącą kartę i tego ekranu nawet nie mamy. Mamy Asensio, więc tak kończymy ten odcinek i ja mogę wam podziękować za obejrzenie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trafiliśmy naprawdę dobrą ikonę. Ikonę dużo wartą, ikonę, która na pewno się przyda, więc ja jestem zadowolony. No i tak samo, jeszcze raz dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka, no i widzimy się w kolejnym. Siema!